Czekaj, patrz to. Wiosna, piękna pogoda, parking wypełniony super furkami. Czego chcieć więcej na rozpoczynający się sezon motoryzacyjny ISB Crew 2025. Zapraszam na relację z tego wydarzenia.
Na początku nie zapomnę nigdy o swojakach, którzy ze mną są tu i to od początku. Wielu próbuje się.
A to nie jest najgłośniejsza furka na tym zlocie.
I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my head, head. I'm living
Na każdym zlocie jest pewne, że znajdzie się jakiś amerykański muscle car. I tutaj pierwszy Mustang przed nami.
my nightmare. It's
Dzisiaj frekwencja nam naprawdę dopisuje, jest mega dużo ludzi, mega dużo furek. No idziemy dalej eksplorować ten parking.
in my head, head. I'm out of air, air.
Tutaj mamy wspaniałego klasyka Chevrolet Corvette w pięknym amerykańskim malowaniu. To chyba wersja jakaś wyścigowa, Formuła One Grand Prix. W środku czerwona skóra charakterystyczna dla Corvette i piękny wydech z boku. Proszę sobie zobaczyć. Cudo. Cudny samochód. A mamy tutaj trochę japońskiej technologii. Honda Accord. Zobaczcie sobie, jak wygląda silnik w środku. Chevrolet Camaro w pięknym fuksjowym kolorze chyba, tak mi się wydaje. Nie pytajcie, skąd znam ten kolor. Zobaczcie ten wydech. Jak ktoś ma mniejszą głowę, to pewnie by ją tu zmieścił. Duże, nie?
Chyba znalazłem najładniejszy samochód na tym zlocie, ten zielony Nissan 370Z. Piękny. I na koniec mierzenie, kto ma najgłośniejszy wydech. Daj mu! Kończymy ten odcinek na pace największego samochodu na tym zlocie. Jest to Dodge Ram z 2012 roku. Także żegnamy się z całym ISB Crew i z całym zlotem. Do następnego.